Początek 1916 roku nie był łaskawy dla armii rosyjskiej. W marcu doszło do całkowitej klęski ofensywy znad jeziora Narocz na Białorusi, a Królestwo Polskie wciąż pozostawało pod kontrolą państw centralnych. Na froncie wschodnim panował względny spokój. Rosjanie pomimo znacznej przewagi liczebnej nie byli w stanie wyprowadzić silnego ataku. Tymczasem na zachodzie trwała ciężka bitwa pod Verdun, która angażowała ogromne siły francuskie. Francuski sztab naciskał na Rosję, by ta podjęła działania zaczepne i odciążyła ententę. Tak zaczyna się historia największej operacji na froncie wschodnim podczas I wojny światowej. Rosyjskie dowództwo z początkiem wiosny rozpoczęło planowanie nowej ofensywy. Z inicjatywą wyszedł generał Aleksiej Brusiłow, dowódca frontu południowo-zachodniego. Zdawał on sobie sprawę, że Austro-Węgry znajdują się w bardzo trudnej sytuacji gospodarczej i wojskowej. W związku z tym zdecydował się skupić na rozbiciu słabej armii cesarsko-królewskiej. Oficerowie podobnego szczebla byli jednak bardzo sceptycznie nastawieni do wszelkiego rodzaju ofensyw, ponieważ bali się odpowiedzialności i utraty reputacji. Często nie mieli również umiejętności dowódczych, nie potrafili synchronizować ataków piechoty i ostrzału artylerii oraz bezmyślnie rzucali do walki kolejne oddziały. Brusiłow był inny. Uważał, że po odpowiednim przygotowaniu szturmu można osiągnąć sukces. Jego plan opierał się na wyprowadzeniu w tym samym czasie potężnego uderzenia z terenów Wołynia i Galicji w kierunku Kowla i Lwowa. Liczył, że tym razem uda mu się przebić przez Przełęcze Karpackie oraz wejść na Węgry. Poza tym Brusiłow zaproponował użycie nowej taktyki. Wykorzystanie do ataku specjalnych grup szturmowych, stanowiących swobodne formacje, nie będące pod ścisłą kontrolą dowództwa. Atak piechoty miał poprzedzać krótki, precyzyjny ostrzał artyleryjski, stale korygowany dzięki rozpoznaniu lotniczemu. Zdawano sobie sprawę z ryzyka tej operacji. Zauważono, że Brusiłow ma na tyle mało ludzi do dyspozycji, że front może za bardzo się rozciągnąć, co stworzy ryzyko okrążenia. Rosjanie zgromadzili 4 armie, w skład których wchodziły 40 dywizji piechoty oraz 15 dywizji kawalerii, łącznie ponad 60 tysięcy ludzi. Austriacy mieli na tym samym odcinku frontu rozlokowanych około 740 tysięcy ludzi na dobrze ufortyfikowanym terenie, z trzema liniami okopów, betonowymi schronami i licznymi stanowiskami karabinów maszynowych. Ich sytuację pogarszał jednak fakt, że w maju odesłano na front włoski 15 dywizji, by tam rozpoczęły ofensywę. Brusiłow był przekonany o nadchodzącym sukcesie. Wielka ofensywa rozpoczyna się 4 czerwca 1916 roku. Przez cały dzień trwały przerywane ostrzały artylerii, co dezorientowało przeciwnika. Główny atak rozpoczął się dopiero wieczorem, kiedy piechota wykonuje jednoczesne uderzenie na 300-kilometrowej linii frontu. Ósma armia generała Aleksieja Kaledina przełamuje front i zmierza w kierunku Łucka, który zdobywa drugiego dnia walk, prawie rozbijając austriacką czwartą armię. Na południu siódma armia Dmitrija Szczerbaczowa i 9. Armia Platona Leczickiego atakuje w kierunku Lwowa i Przełęczy Karpackich. Austriacy doznają miażdżących klęsk na całej linii frontu. Muszą porzucać zaopatrzenie, artylerię, chcąc się zreorganizować. Według wspomnień Brusiłowa w ciągu pierwszych 2 tygodni Rosjanie wzięli do niewoli ponad 200 tysięcy jeńców. Rosjanie mają jednak problemy. Nieprofesjonalni i skłóceni rosyjscy dowódcy często marnują szanse na wykonanie skutecznych ataków. Na nieszczęście armii rosyjskiej Niemcy rozpoczęli ściąganie swoich jednostek na Wołyń, co miało zatrzymać carską ofensywę. Sytuacja stawała się krytyczna. W tym momencie Brusiłow miał nadzieję na przyłączenie się Rumunii do wojny po stronie Ententy. Jednocześnie liczył na atak frontu zachodniego znajdującego się na Białorusi pod dowództwem Aleksieja Ewerta na pozycje niemieckie. Atak ten miał za zadanie zatrzymać posiłki niemieckie zmierzające na południe. Gdyby plan się udał, prawdopodobnie monarchia austro-węgierska zapadłaby się w sobie, nie wytrzymując tak dużego wysiłku militarnego. Tak się jednak nie stało. W wyniku ataku na pozycje niemieckie Ewert, mimo osiągnięcia małego sukcesu, nie powstrzymał Niemców, którzy kontynuowali wysyłanie wsparcia na południe. Natomiast Rumunia owszem przystąpiła do wojny, ale spodziewając się słabości Austro-Węgier, uderzyła nieprzygotowana na Siedmiogród, co doprowadziło do całkowitego rozgromienia jej armii, a następnie zajęcia całej Rumunii przez Niemców do końca 1916 roku. Brusiłow mimo ogromnego sukcesu, jakim było przesunięcie frontu o 100 km, znajdował się w bardzo trudnym położeniu. Rosjanie ponieśli już ponad 570 tysięcy strat. Dodatkowo rosyjski przemysł zbrojeniowy nie nadąża już z uzupełnianiem niedoborów w sprzęcie. W tym momencie ofensywa zaczęła tracić na swoim impecie. 13 sierpnia Rosjanie wkraczają do Stanisławowa i było to ostatnie spore zajęte miasto podczas tej ofensywy. W drugiej połowie września 1916 roku osiągnięto łuk Karpat, ale w wyniku zaciekłej obrony przełęczy karpackich i wyczerpania armii rosyjskiej nie udało się wejść na Węgry. Ofensywa Brusiłowa dobiegła końca. Rosjanie zadali państwom centralnym straty rzędu ponad miliona żołnierzy. Sami jednak stracili podobną ilość ludzi. Ofensywa Brusiłowa była największą ofensywą przeprowadzoną przez Rosję w czasie I wojny światowej. Brusiłow pokazał, że po odpowiednim przygotowaniu i wyszkoleniu żołnierzy armia rosyjska może osiągnąć sukcesy. Dzięki tej ofensywie Niemcy musieli odesłać część swoich wojsk spod Verdun, o czym opowiadam w innym swoim filmie. Armia Austro-Węgier nie wytrzymała tej ofensywy i częściowo zapadła się pod własnym ciężarem. Od tego momentu będzie ona istnieć tylko dzięki pomocy Niemiec. Wszystkim mocarstwom nie umknęła również rewolucyjna taktyka wykorzystana przez Brusiłowa. Po jej opracowaniu i lekkiej modyfikacji została użyta w 1918 roku podczas drugiej bitwy nad Marną, ale o tym może opowiem w innym filmie. Dziękuję za oglądanie i za to, że zostaliście aż do końca.